Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzimy, jesteśmy w kurniczku. Z samego rana nakarmiłem sobie kurki i je wypuścimy, więc zabieramy się za to. Idźcie, idźcie kurki. Jak widzimy, troszeczkę tego jedzenia dostałem, prawie całe wiadereczko. Na tyle kur, więc myślę, że nie jest to mało. No aż ciężko teraz nasypać. Proszę bardzo. Gęś, nie drzyj się tak, ona z samego rana naprawdę jest bardzo pogadana. Okej, to już troszkę rzucam. Okej, jak widzimy, kurki mają tutaj śrutę, troszkę kukurydzy, ziemniaki i skorupki z jajeczka. Więc troszeczkę sobie pojedzą i za chwilę je wypuścimy. Tak samo muszę kotki zawołać, bo mam tu dla nich troszeczkę jedzenia. I są tutaj. Okej. Ostatnio właśnie ten rudy troszeczkę kulał. Nie wiedziałem, co jest z nim tak, ale widzę, już jest spokojnie. Więc nie muszę się o niego martwić. Kiciaczki. Mam nadzieję, że w tym roku spisze się troszeczkę lepiej i no, jak to można powiedzieć, urodzi zdrowe małe kociątka. Bo w tamtym roku, nie wiem czy opowiadałem, ale miała jedno czy dwa, ale to już jeszcze młoda kocica i niestety zniosła gdzieś na sianie. No i nie muszę mówić, co się z moimi kotkami stało, niestety nie przeżyły spotkania z naturą. I w tym roku mam nadzieję, że lepiej się spisze. Będzie już starsza, więc może nie będzie miała szoku po porodzie i lepiej się zaopiekuje swoimi dziećmi. Tak, tak. Okej, kurka, ty wejdź sobie, bo... Idź, idź. Dobrze. I tak będę wam zaraz otwierał, więc nie musisz. Jak widzimy, kurki zadowolone. Z grubsza już troszeczkę pojadły. I zaraz idziemy im otworzyć wyjście na pole i wypuścimy je stąd.
Idźcie kurki, idźcie. Nie wiem, czy mi się to uda jedną ręką, no ale spróbujemy. A no, powinno się udać. Co nam się dzieje? O, udało się. Fajnie. Kurki. Wychodzą gęś, musi pierwsza. Zauważyłem, że ona woli sobie w spokoju sama jeść później. Z kurami nie siedzi w korycie. No widzę, zakumplowała się z kogutem. Okej. Idziemy sobie jeszcze zobaczyć na gołąbki. Dzisiaj mam w planach nakarmić kurki. Przynajmniej spróbować karaczanami. Bo jak wiecie, mam pająka. I kiedyś, no nie kiedyś, no 2 tygodnie temu przez pomyłkę zamówiłem zamiast świerszczy karaczany. No i mój pająk nie chce ich jeść. Mam ich chyba 20 sztuk, więc muszę coś z nimi zrobić. I spróbujemy sobie dzisiaj nakarmić kurki. Zobaczymy, czy uda im się. To będzie dla nich taka może, można powiedzieć, nagroda. Zobaczymy, czy będą zadowolone z tego. Tu wam chciałem pokazać gołąbka. Niestety muszę go za chwilę chycić, bo jest jakiś ranny. Tak jakby coś go zaatakowało od spodu. Na szyi ma troszeczkę piór wydarte i widziałem tam krew, więc muszę go obejrzeć, czy to nie zagraża jego życiu. Ok, wejdziemy sobie tutaj do gołąbków. Ech, tu jak widzę nic się dalej nie zmienia, ale tu coś się zmieniło. Kopane, kopane dalej. Jestem ciekawy, czy... No to musiał być szczur, albo kot się dorwał i gonił szczura. No nie wiem, zobaczymy. Czy zobaczymy, nie zobaczymy, ale mam nadzieję właśnie, że to był szczur, a nie jakieś gorsze ustrojstwo. Pójdziemy sobie po pszenicę, damy troszeczkę gołąbkom. Tak jak mówiłem, beczki muszą być przykryte, bo niestety problem ze szczurami dalej występuje. Ok, nasypiemy sobie im troszeczkę tutaj i trochę na polu. Ok, zaraz sobie przyniesiemy im wody i powinno być wszystko dobrze. To sobie zamkniemy. Beczkę też sobie zamkniemy.
Okej, widzę, odzywają się tutaj gołąbki. O, dwie samiczki siedzą, bardzo fajnie. Na jajeczkach, chyba na jajeczkach, jeszcze nie wiem, nie będę im sprawdzał, ale... A później sobie tu przyjdziemy. Widzimy ten ranny gołąbek. Strasznie jakiś głodny. Normalnie tak nie przylatują właśnie. Tu widzę jakiś... Ten też jakiś taki ciekawy. A samiczki muszą mieć jajka, bo nie zleciały zresztą gołębi, więc bardzo się z tego cieszę. Później sobie sprawdzimy, ile tych jajek jest. A w tym momencie wyjdziemy sobie. Niech sobie na spokojnie je. Okej. Chciałem wam jeszcze pokazać, można powiedzieć, nowe poidło. Poidło dla gęsi, albo taki mały stawik. Jest to taki stary zlew. Miałem go wyrzucić, ale myślę właśnie sobie, że może się przydać tutaj pod stajnią. Jest odpływ, będzie można sobie zamontować rurkę, żeby spuszczać brudną wodę. I sobie to gdzieś wkopimy tutaj. Tutaj pod, może pod tym orzechem zobaczymy, bo tutaj jak możecie zobaczyć, miałem kiedyś taki, można powiedzieć, zbiornik, ale niestety kury za każdym razem, gdy go wyczyściłem, no od nowa tam ziemi, wszystkiego naznosiły i nie miało odpływu, no i zrobiło się takie bardziej bagno, więc zrezygnowałem z tego. A tu widzimy, ten gołąbek dalej sobie je. <clears throat> Niech sobie spokojnie. Zaraz pójdziemy sobie, raczej zaraz, no za chwileczkę, po te karaczany i zobaczymy sobie, jak kurki na nie reagują. Czy są w ogóle skłonne je zjeść. Kitka, pilnujesz? Pilnujesz tu? Okej, no to widzimy się, jak już przeniosę te karaczany, zobaczymy. Okej, jesteśmy z powrotem. Jak widzimy, kurki przyszły całym stadem. A tutaj mam oto te karaczany. Tak jak mówiłem, zamówiłem je dla pająka. Niestety pająk sobie z nimi nie radzi. Musiałem mu zakupić świerszcze, które są bardziej odpowiednie dla niego.
No a te karaczany, co chyba argentyńskie, damy sobie kurkom. Zobaczymy, czy będą skłonne na jedzonko takich rarytasów. Kurki czekają. Za chwilę sobie te jajeczka zbieramy, zobaczymy, jak to będzie. Ok, otwieramy sobie. Przecież to nie jest takie łatwe otworzyć. Zobaczymy sobie najpierw jednego osobnika. O, proszę bardzo. Zobaczymy, czy kurki są skłonne na niego. Pewnie, że są. No to co? Dajemy im wszystkie. Tutaj mamy całą armię. Same proteiny, białeczko. Trzeba uważać, żeby żaden się gdzieś nie schował, bo jeszcze rozlazą się tu, rozmnożą i będzie problem dopiero. Ok. Jedźcie, jedźcie. Aż szkoda mi kokosu. Widzę nie wszystkie jakieś. Ok. Jeszcze troszkę ich tu jest. Poczekam, aż kurki się zlecą od nowa. Bo na razie biegają z tymi. Jak gołąbki się macie? Świeci się wam, świeci. Więc nieźle. Ciekawe, czy gąska będzie chciała zjeść takiego. Zaraz sobie to obczajmy. Boję się troszkę do ręki brać to dziadostwo. Gąska nie ma szans do kur. Chyba będę musiał je wszystkie zaraz wysypać. No i zobaczymy, jak sobie poradzą. Ok, to zaraz wysypiemy je kureczką, żeby żaden się gdzieś nie uchował. Muszę to tak zrobić jedną ręką, żeby O, tu jeden ucieka. Proszę bardzo. No jest ich troszkę. Z tego co pamiętam, zamówiłem chyba 30 czy 40 sztuk. Dawajcie kury, bo nie będę ich tutaj pilnował całe życie. Albo kurki się już przejadły, bo widzę, nie jakoś bardzo chętnie atakują. I <laughs> nawet nie wszystkie wiedzą, co to jest. Ta czarna, widzę, jest jakaś bardzo, bardzo, można powiedzieć, agresywna w stosunku do nich. A chyba już będzie wszystkie zjedzone. Ostatnie sztuki jeszcze. Na pewno kurkom to smakowało. Wiadomo, robaczki, gąsienice, muchy. To jest to, co lubią najbardziej. Więc na pewno się ucieszyły, mają taki prezent ode mnie. No i co? Tu jest właśnie ten gołąbek, może uda mi się bliżej do niego podejść. Jest biedak troszkę osowiały. No muszę go chwycić. Muszę to uczynić w nocy, bo tak to mi ucieknie, a do lampki w nocy go złapię. I będę musiał go umieścić w klatce. Niech dojdzie do sił. Okej. No to tutaj było karmienie kureczek. Idziemy sobie zobaczyć na jajka. Okej, jesteśmy już w kurniku. Mam przygotowane dwie wytłaczanki, bo ostatnio jajek, no nie narzekam na nie. Zobaczymy sobie, jak tutaj to wygląda. Tu troszkę rozsypane. A tu jeszcze kurka siedzi. Ok, pozbieramy sobie. Trzy sztuki. Trzeba pamiętać, że w gniazdach są te wydmuszki, więc może wyglądać, że jest tu dużo jajek, a tak naprawdę <laughs> można powiedzieć, 6 z nich to są wydmuszki. Tak wam powiem, że nie wiem, czy to coś daje. Na razie jest, bo jeśli je mam, to po co gniazdo ma stać puste? Lepiej, żeby coś w nim było. Ok, mamy tu 10 jajek. Idziemy sobie po drugą wytłoczankę.
Idź kurka, co ta kurka taka nachalna? Będzie jeszcze niosła, widzę. Tam nie ma, a pod tą kurka? No nie będę po nią zaglądał. Ok. Na chwilę obecną mamy tutaj 12 jaj. Na boisku przed chwilą byłem, ale tam nie ma, więc nie będę się tam udawał. Z czego 3 są właśnie te takie niebieskie, zielone. Bardzo ładne jajeczka. I jak widzimy, wczoraj było tutaj wyrzucane, dościelone. No i widać to od razu po jajkach, jakie czyściutkie. Bardzo ładne jajeczka. Ok. Więc to by było na tyle w tym filmiku. Jeśli filmik się Wam podobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Może następnym razem nakarmimy kurki jakimiś innymi owadami. Zobaczymy. Jeśli Wam się to podobało, tak jak mówię, dajcie jakiś komentarz. No i co? Widzimy się na kolejnym filmiku. Cześć!